Hejka, z tej strony Jessa, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Jest to chyba ostatni daily vlog tutaj z Frankfurtu przed moim wyjazdem. Możliwe, że w niedzielę będę nagrywała w domu jeszcze jakieś pakowanie, później w poniedziałek lot i następnie będą już nowe vlogi z podróży. Ja wiem, że Wy ostatnio lubicie właśnie takie domowe, daily, naturalne vlogi, ale miejsce, do którego lecę, było na moim kanale zawsze dość popularne i te vlogi też Wam się podobały, więc trzymam kciuki, że tym razem będzie tak samo. Ja jestem bardzo podekscytowana. Cieszę się, nie mogę się doczekać i bardzo fajnie, że udało mi się to ogarnąć tak, aby jeszcze właśnie w pierwszej połowie tego roku znowu odwiedzić to miejsce. Tak jak zawsze w komentarzach możecie zgadywać, dokąd lecę, a jeśli chcecie mieć większą szansę na pocztówkę, to oczywiście zaobserwujcie mnie na Instagramie. Tam zapewne będą jakieś zdjęcia, będzie duża ilość Instastory, gdzie pokażę Wam troszeczkę więcej i też inne rzeczy niż tutaj we vlogach, więc warto mnie zaobserwować już teraz. A dzisiaj będzie, tak jak mówiłam, taki luźny daily vlog z Frankfurtu, myślę nawet, że dwudniowy, także zapraszam Was do oglądania i mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną ten dzień lub te dni. Nowy vlog, nowa paczka i tym razem mam tutaj zamówienie ze sklepu More'moi. Już to zamówienie otworzyłam, przymierzyłam i nie mogę się doczekać, aż pokażę Wam, co jest w środku. More'moi jest polską marką, także super. I mam tutaj w tym zamówieniu cztery rzeczy i może od razu zaczniemy też od mojej ulubionej. Słuchajcie, nie pomyślałabym, że ja, Jessa, na tyle polubię się z dresami, że będę po nie sięgała normalnie w moim życiu codziennym, a nie tylko przy okazji jakiejś dłuższej podróży, ale tak właśnie się stało i ostatnio bardzo, bardzo lubię dresy, tylko że w mojej kolekcji brakowało mm, czarnego kompletu, który teraz mam i jestem z niego bardzo zadowolona. Ja te dresy przymierzyłam i schodziłam na dół, aby pokazać mojej mamie. I już w połowie drogi na schodach ona do mnie mówi: wchodź w tej minucie na stronę tego sklepu i zamawiaj mi takie dresy, dlatego że tak super wyglądają. I na pewno będzie to mój strój na podróż w poniedziałek, więc jeśli będę nagrywała vloga z tego właśnie lotu, to zobaczycie mnie na sto procent w tym dresie, bo jest mega, mega wygodny. Z tego, co mogę powiedzieć, jak troszeczkę pochodziłam w nim po domu. Jeśli chodzi o górę, to tak prezentuje się jego bluza. I jak gdy tylko wyjęłam ten dres z tego tutaj kartonu, to wiedziałam, że będzie to właśnie mój ulubiony komplet, jaki mam w szafie. Jeśli chodzi o bluzę, to jest ona dość prosta, z długim rękawem. Tutaj ma kaptur, sznureczki i takie złote detale. Nie ma um, żadnych, żadnych kieszeni, więc jest to jak najbardziej prosta bluza. Jeśli chodzi o spodnie, to są właśnie takie spodnie, które ja lubię, dlatego że wy wiecie, ja jestem taka bardzo girly <laughs> girl, uwielbiam ubierać się kobieco i dla mnie dresy też w dalszym ciągu mają wyglądać fajnie i kobieco. Nie lubię takich bardzo szerokich spodni dresowych i te spodnie wyglądają Ja uważam fenomenalnie, robią świetną figurę, wysmuklają, podkreślają to, co mają podkreślać. Też mają tutaj sznureczki, są na gumce i te złote detale. I tutaj na dole też, tak jak możecie zobaczyć, e, mają taką gumkę. Na przebitkach oczywiście zobaczycie, jak świetnie wyglądają. Jeśli chodzi o te dresy, to ja mam rozmiar M i wszystko mi pasuje. Następnie mam shorty, które niby są do kompletu, ale niestety czarnych już nie było w moim rozmiarze, więc wzięłam różowe. <laughs> Oczywiście, że różowe. I będę polowała na pewno na bluzę do tych dresów, bo też jej aktualnie nie ma. I będę polowała na shorty w kolorze czarnym i mam nadzieję, że pojawią się jeszcze na stronie. Tutaj jeśli chodzi o shorty, to też mam rozmiar M. Tak jak możecie zobaczyć, one mają dość duże kieszenie i na pewno też spakuję je do walizki i wezmę ze sobą, bo przydadzą mi się w miejscu, do którego lecę. Są wykonane z tego samego materiału, też na gumce. I właśnie tak jak mówię, bardzo chcę mieć czarne i bardzo chcę mieć <laughs> różową bluzę, żeby mieć takie dwa komplety. I ostatnia rzecz, może Was troszeczkę zaskoczyć, ale jak dodałam zdjęcie na Instagrama z degustacji win w Kapsztadzie, to wszyscy mi pisaliście, jak fajnie wyglądam właśnie w takich dłuższych sukienkach. Tak jak wiecie, ja <laughs> częściej sięgam po miniówy i to jest chyba jedyna sukienka, którą mam w mojej szafie, ta, która była na zdjęciu, więc stwierdziłam, że okej, w sumie jak tak Wam się podoba i ja też czułam się w takiej długości dobrze, to może warto zamówić kolejną sukienkę właśnie o takiej długości. Jest to sukienka w taki biało-czarny, biało-czarny wzorek, też mam rozmiar, rozmiar M, ona ma rękawy trzy czwarte tutaj na takiej gumeczce, jest zapinana na guziki, czyli taka jakby ala koszula i na dole ma takie falbanki. Ona świetnie wygląda z paskiem em, przewiązanym w talii i gdy rozepniecie kilka guziczków u góry i kilka guziczków na dole, tak żeby ta noga gdzieś tam <laughs> jeszcze była widoczna, to wtedy wygląda świetnie. Jest to nowa kolekcja właśnie wiosna, wiosna, lato, więc na pewno znajdziecie tę sukienkę na stronie, a ode mnie macie piętnaście procent rabatu na Wasze zakupy, na właśnie najnowszą kolekcję marki More'moi. Dzisiaj jest jeden z tych dni, kiedy nic nie idzie po mojej myśli i nikt i nic ze mną nie współpracuje, ale jest piątek trzynastego, więc to troszeczkę by wyjaśniało. Byłam właśnie na paznokciach, zrobiłam mani pedi, tutaj na wyjazd French i takie małe mm, cyrkonie, żeby coś tam się świeciło i musiałam załatwić tyle spraw, dlatego że dzisiaj jest, tak jak mówię, piątek, jutro sobota, więc nic już nie załatwię. Zresztą przyjeżdża do mnie na weekend mój znajomy, także chcę wszystko ogarnąć dzisiaj i jest to <laughs> ciężki dzień, po prostu cały czas w biegu z jednego miejsca do do drugiego. Teraz jadę jeszcze do drogerii, jest już ogólnie chyba osiemnasta trzydzieści, chcę iść na rolki i to by było na tyle z mojego dnia, więc jadę do sklepu, muszę kupić tam kosmetyki na wyjazd, jakieś olejki do opalania i takie rzeczy i później tylko rundka na rolkach i to tyle. Znajomi próbują mnie wyciągnąć na jakieś drinki, ale chyba to się raczej dzisiaj nie wydarzy, bo jutro też mam troszeczkę do zrobienia i chcę mieć dużo z tego jutrzejszego <laughs> dnia, więc taki jest mój plan na teraz. To są moje dzisiejsze zakupy z drogerii. Na szczęście większość rzeczy miałam już w domu, więc wzięłam tylko odżywkę do włosów. Akurat spodobał mi się tutaj jej zapach. To jest mój ulubiony olejek na końcówki, miniaturki lakieru do włosów, suchego szamponu, bo w podróży czasami się przydaje. Kupiłam też waciki, najbardziej lubię właśnie te duże. Żel pod prysznic od Dove, który bardzo lubię i to jest jakaś letnia edycja, pachnie naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Pasta wybielająca, której używam od lat i mogliście pewnie kilka razy już zobaczyć ją na moim kanale. Tak samo jak te kremy do opalania od Sundance, które zawsze polecam, bo świetnie mi się sprawdzają. I na koniec kupiłam też puder, bo cały czas używałam Laura Mercier Translucent. On kosztuje jakieś czterdzieści euro i zobaczyłam na Instagramie właśnie, że ktoś poleca tutaj ten puder z Catrice i kupiłam go przed wyjazdem do R P A i tak świetnie mi się sprawdził, że postanowiłam teraz ponownie go kupić. On kosztuje cztery euro, <laughs> więc jest to różnica i za całe te zakupy w D M C zapłaciłam um, troszeczkę ponad dwadzieścia trzy euro. Dzień dobry, dzień dobry, już w sobotę. Ja rano byłam na brwiach, jestem gotowa na wakacje, chociaż w Dubaju o wiele lepiej mi robili te brwi, bo przynajmniej były równe. Teraz mi się wydaje, że nie są równe, no ale dobra, trudno. Odebrałam też już mojego kolegę z dworca Zagalo. <laughs>
Hi.
Jeśli oglądacie moje vlogi, to pewnie pamiętacie Joshua już z tamtego, z tamtego roku. Ich glaube, ich habe dir damals auf Polnisch beigebracht.
Ja, etwas.
Okay, sag cześć wszystkim.
Cześć wszystkim.
Z tej strony Joshua.
Z tej strony Joshua.
Und jetzt nochmal alles zusammen. Hej wszystkim, z tej strony Joshua.
Hej wszystkim, z tej strony Joshua.
Was? Was? Das war so gut. Oh mein Gott. Sprichst du Polnisch oder was?
Mega.
Jesteśmy właśnie w mieście, jest z nami też moja siostra przy, przy operze i idziemy się czegoś napić, pospacerować i poplotkować, bo nie widzieliśmy się od września. Laura, powiedz moim obserwatorom coś, czego o mnie jeszcze nie wiedzą. Ostatnio pytałam mamę, dzisiaj jest twoja kolej. Chcesz się pokazać czy nie?
Tak. Um, wcześniej z Igusią się trochę bardzo dużo kłóciłyśmy. To ja buty ci rozwaliłam, <laughs> a ty za to moje sukienki z okna wyrzuciłaś.
Kiedy to było? Ja tego nie pamiętam w ogóle.
E, tak.
Ja, ja serio nie pamiętam takich rzeczy i wydaje mi się, że po prostu nie powinnam w ogóle kontynuować tego tematu i nie zadawać nikomu więcej tego pytania, bo nic dobrego tutaj z tego nie wychodzi.
pięć sześć lat temu?
Nie pamiętam takiej sytuacji. A o co się pokłóciłyśmy, pamiętasz?
Nie wiem, na pewno znowu coś małego.
No bo jakąś głupotę, no jakąś głupotę, ale faktycznie kiedyś dużo się kłóciłyśmy, a no a teraz mamy taki kontakt, że sobie wychodzimy, Laura jest ze mną, jak znajomi do mnie przyjeżdżają, więc teraz kontakt mamy dobry.
Okropnie dużo, codziennie.
Joshua, ich komme. Erzähl den Leuten irgendwas über mich, was die noch nicht wissen. Ostatni raz, słuchajcie, gram w tą grę. Już mi się nie podoba zadawanie tego pytania po tym, co ludzie tutaj opowiadają, bo to jest po prostu szansa dla nich opowiedzieć coś, czego nie powinien wiedzieć internet. Wenn es nicht gut ist, werde ich es nicht übersetzen.
Sie war noch nie bei mir zu Hause, ich komme immer nur zu der.
Oh, come on, aber okay, ja, jetzt hast du irgendwas so Simples gesagt. Du musst schon irgendwas sagen.
Ich muss überlegen.
Das kann ja auch was von der Vergangenheit sein, muss ja jetzt nichts Aktuelles sein.
Mit dem Mitbewohner, wir haben einen Mitbewohner.
Nein, <laughs> nein, nein.
Frag mich in fünf Minuten.
<laughs> Mieliśmy kiedyś wojnę.
Mit Cordula.
Mieliśmy kiedyś wojnę ze współlokatorem Joszuy, bo mówiłam wam w tym ostatnim vlogu, w którym u mnie był, że mieszkaliśmy sobie razem w Berlinie, jak ja tam miałam praktyki i mieliśmy taką małą wojnę współlokatorów z jego współlokatorem i nawzajem robiliśmy sobie różne żarty. Ich freue mich, dass du hier bist.
Ich mich auch. <laughs> Wir uns auch.
So süß.
<laughs>
Mieliśmy iść na kolację do takiej fajnej greckiej restauracji, do której ja tutaj chętnie chodzę w weekend, dlatego że oni, wiecie, robią tam imprezę, rzucają serwetkami i tak dalej, jest D J, jacyś tancerze, ale niestety nie zrobiliśmy rezerwacji przez to, że Joshua tak przyjechał spontanicznie i nie dostaliśmy stolika, więc wszyscy mieli już niezły hangry mood i przez tą frustrację wylądowaliśmy w Five Guys. To jest taka sieciówka z burgerami, one są dobre, no ale to nie był nasz plan na sobotę, żeby wylądować w takim miejscu. Chcieliśmy iść właśnie do jakiejś fajnej restauracji, gdzie można sobie posiedzieć, ale teraz pójdziemy na jakiegoś drinka jeszcze z innymi znajomymi. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie tego vloga. Widzimy się już w następnym. Willst du auch noch mal Tschüss sagen?
Ja klar.
<laughs> Schon wieder, ey!
<laughs> Immer um dich rum.
<laughs> Schon wieder.
Ciao.
Ciao! Buziaki! Sag buziaki.
Mujaki.
<laughs>